Powiem jakiś wyraz, a ty powiesz inny, jaki wpadnie ci do głowy. Jakiś wyraz, który przyjdzie ci na myśl.
Mózg.
Nie, jeszcze nie zaczęliśmy.
Początek.
Czekaj.
Zwlekaj.
Stój.
Zatrzymaj się.
Milczeć!
Cisza.
Dosyć!
Dużo.
Czy możesz mnie posłuchać?
Usłyszeć.
Nie, głupi dzieciaku! Nic nie rozumiesz!
Pojmujesz?
Nie!
Poćwiczymy sobie dziś alfabet.
O, tak, panie. To dla mnie takie ważne.
Dobrze. A.
Abominacja.
B.
Bezwstyd.
C.
Celibat.
D.
Denuncjacja.
E.
Ekskomunika.
Dobrze. F.
Festyn.
Co takiego?
Fanatyzm.
Usłyszałem. Festyn.
Nie!
Co? Czego chcesz? Leci pańska kula, senior! Takie kule są bardzo drogie. Nie można ich marnować.
Niepotrzebna była ta sprzeczka.
Ja też tak uważam.
Właśnie.
Przyjmuję przeprosiny.
Co proszę? To nie są przeprosiny, ja tylko chcę, żeby...
Och, za dużo mówisz, wiesz? To okropnie męczące.
Zgoda? Już ani słowa. Ale ty też milcz.
Zgoda, ani słowa.
Świetnie.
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 A, o to chodzi.
Tak, chodzi mi o pomarańczę, którą ukradliśmy z wystawy. Chcę ją zobaczyć.
<laughs> A po co chcesz ją zobaczyć?
Pokaż i nie gadaj. Ty ją zabrałeś, prawda?
Chyba nie zabrał. Chciałem zabrać, ale to byłaby kradzież.
Idioto!
Ale czy nie powinieneś dawać baczenia na ogry?
Kevin, jakiś ty głupi. W promieniu 10 mil nie ma żadnego ogra.
Czyżby?
Pora zrobić porządek.
Ja się nie znam, to ty się nie znasz. Chcesz sam? To proszę bardzo. To trzeba inaczej.
Zginęły wam kluczyki?
Tak.
Zaradzimy coś.
A, jak rany, co za agregat.
Już, zaraz będzie po krzyku. A, też jestem na służbie. Pracujecie w więzieniu?
Tak, jasne. Tak, pracujemy.
Co takiego? Chcesz powiedzieć, że znałeś prawdziwego pirata? Chcesz powiedzieć, że kapitan Flint naprawdę istniał? Ależ to wspaniale! Po prostu fantastycznie!
Amigos, chętnie podam wam pomocną dłoń.
Przecież ty nawet nie masz dłoni, ty! Króliko żerny, wstrętny potworze!
Ej, to chyba nie moja wina, że nie mam górnych kończyn, jasne?
Ani nóg, ani powiek, ani pupy!
To się popisałeś, Matole.
Nie jesteśmy na dnie morza?
Musiałeś mieć jakiś zły sen.
Zły sen?
Burza przeszła, mamy piękny poranek i bardzo dużo pracy.
O, ale mi ulżyło.
Punia właśnie się umyła, a więc teraz twoja kolej.
Już idę, fajoską. Ani rekinów, ani homarów. Uhaha!
Garfield, wróciliśmy. Pozbyłeś się już myszy? Ach, tak. Nie ruszyłeś nawet pazurkiem.
Mam dość! Sprowadzę tu pogromców myszy!
Może tym razem i udało ci się wywinąć, ale nie powstrzymasz mego nikczemnego planu zamienienia świnioszyc w złoto! Złoto!
Eugene! Co się tam znowu dzieje?
Przecież już ci mówiłem. Uczę się, mamo.
Wyłaźcie, Johnny X i ty, supergłupku! Wyłaźcie, żebym mógł was dobrze widzieć! Aha, tam jesteście! <laughs> To jest niesprawiedliwe!
To maska, którą noszę. O tak, to prawda. Nosimy maski. W metaforycznym sensie.
Uuu, no który odważny?
O, nie ma szmalu, nici z balu. Załatwię to po drodze.
No, to nas osłoni, co, John? O co chodzi?
Co?
Strasznie jesteś ostatnio nieswój.
Zły jest okrutnie, że go ominęła walka!
Ha, nie martw się, John. Jeszcze się dorwiesz do tych Indian.
Rozpadek, możesz się nam przydać.
O, rety kotlety, dzięki szczęsny! Nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. To najwspanialsza chwila mojego życia, lepsza od jedzenia kleju w podstawówce.
Zostaw moją rękę!
Uwielbiam cię!
Zostaw! Zostaw!
Spoko.
Ta otchłań i rzeka płomieni. Zapomniałeś, że uratowałeś mi życie, porywając pojazd potworów?
O czym ty mówisz? Obudziłeś się przed chwilą.
Udało mi się przywrócić czas, a tobie, Omer, udało się zrobić procę.
Zabawne. Właśnie chciałem to zrobić. Skąd ty o tym wiesz? Czytasz w myślach?
Nie, to jest zapisane w księdze czasu.
Cześć, tatku.
Tylko szybko, Cedryku! Czas to pieniądz!
Dobra, tatku, no ten, wiesz...
Co wiem, Cedryku?
Ten sprzęt do wspinaczki górskiej. Zastanawiam się, czy mogę go pożyczyć, tatku?
Niemcy mają stąd wyjechać, a on jest Niemcem.
Niech pan posłucha. Czy pan nie rozumie, że bez doktora ci wszyscy ludzie umrą? Czy ludzkie życie nic dla pana nie znaczy? Czy te głupie papiery mają dla pana większą wartość? Do diabła!
No a to ci heca, to naprawdę święty Mikołaj.
Albo jakaś niewydarzona kopia. Rany, co to za paskuda? Wiesz, święty, to wielka przyjemność poznać cię po tylu latach.
To Wiola. O, cześć, Wiola.
Wiola?
Że co? Zatrzymali cię w pracy i nie wrócisz do północy?
A, już rozumiem. Udajesz, że rozmawiasz z kimś innym i że ja mówię coś, czego nie mówię. Kumam.
<laughs> Dobrze, przekażę. <laughs> Tak, powiem im, jak bardzo ci przykro, że nie uda ci się ich poznać.
To cię przerasta. Wymknie ci się spod kontroli.
Już się wymknęło.
Podoba wam się pułapka? Nawet nie wiecie, ile radości sprawia podpalenie budynku.
Naraziliście życie wielu ludzi!
Zrobimy wszystko, żeby zdobyć biały krąg. Oddajcie go nam albo przygotujcie się na śmierć!
Do 100 000 piorunów nie ma schodów przeciwpożarowych. Pułapka!
Może nie. Mamy jeszcze szansę. Wybuch obluzował antenę. Mam pewien pomysł. Może uda mi się zerwać te kable. No i udało się! Hurra!
Ratunku! Na pomoc! Ratunku! Na pomoc! Co to? Co się ze mną dzieje?
Wszystko w porządku?
Co? Czy ja widzę kaczęta? Och, to chyba działanie narkotyków.
Uuu, droga koryncka skóra.
Mów, czego chcesz.
Czuję, że jesteśmy pokrewnymi duszami. Co prawda trochę się różnimy, na przykład włosami. <laughs> Ale obaj jesteśmy ludźmi interesu, wizjonerami. Dostrzegamy okazję i łapiemy ją. Mam rację.
Muszę do Aliro City. Są zagrożeni.
Zaraz, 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 zaraz. Kto jest zagrożony?
Nadciąga armia. Muszę ich ostrzec.
Miałeś wypadek, spokojnie. Weź zwolnij. Nie powinni walczyć z bliźniakami bez nas. Ach, mogłem zarządzić ewakuację.
Nie możemy się zadręczać. Nie mieliśmy nad tym żadnej kontroli. Czy przekazać jej wieści?
Nie. Zrobię to.
Przygotowałem mowę, ale ze względu na trwający właśnie atak będę się streszczał. Ratchet, nie wiem, co bym bez ciebie zrobił. Jesteś moim kumplem najlepszym.
Ponowić natarcie!
Gajuszu C plusie, nie wiem, czy jest sens znowu się tam pchać. Ci galowie są niezniszczalni i mają napój magiczny. Ja to bym sobie odpuścił, a właściwie to nawet...
Jestem rozczarowany twoją postawą. Centurionie, atak na Rusie.
Antywirus! Na imię mam antywirus!
Co tu robią te kafelki? Najpierw trzeba pociągnąć odpływ wody, a teraz to trzeba będzie skuwać.
Panie kochany, ja nie architekt, kafle kładę. Każą kłaść to kładę, nie każą nie kładę.
A te drzwi pod sufitem?
Te, a ja wiem. Pan pogada z numer napisem, architektem.
Wasza królewska architektoniczność.
Jestem zaszczycony.
Spóźniłeś się o 9 sekund. Przez ciebie tracę swój cenny czas.
A więc przystąpmy do rzeczy. Moje projekty budowlane mają iście królewski styl. Są monumentalne, ekspresyjne w wyrazie. Ach, po prostu bomba.
Co się dzieje na Jowisza? Co to za krzyki?
Uczę Miałkota korzystać z toalety.
Sprytnie, synu. Próbujesz się wykręcić od sprzątania kuwety, ale lepiej nie mieszaj w to mamy.
Od ładnych paru lat nie latałem takim gruchotem.
Nieźle sobie radzisz, serio.
Pochwalisz mnie, kiedy dolecimy na miejsce. Co tam robisz?
Podpalam fragment lasu. Tworzę przeciwpożar. Jest teoria, że gdy dwa pożary się spotkają i wypalą wszystko wokół, ogień sam wygaśnie.
A jeżeli twoja teoria się nie sprawdzi?
Wpakujemy się w niezłą kabałę.
Teraz odkryjmy, kto stał za tym wszystkim.
Prosiak Porki?
Wszystko by mi się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki.
Kurak Leghorn?
No czekaj, mówię!
Marsjanin Marvin? Sylwester? Wiluś Ekojot? O rany, to może trochę potrwać. Stróż pędzi wiatr!
Madeleine, ja tylko... Witaj.
Szczęściarz z niego, że ma takiego przyjaciela.
Och, a, byłaś dzisiaj wspaniała.
Och, ja? Nic wielkiego. Muszę tylko tam stać i ładnie wyglądać. Bum trali, bum trala, żadna gra.
Och, Calineczko. Ojej, dzisiaj... Sam nie wiem, dzisiaj coś się zdarzyło. Coś, o czym nie chcę zapomnieć.
Ja też. Więc nie zapomnij.
O, nie zapominajki. Nigdy cię nie zapomnę. Nigdy.
Nigdy, nigdy.
Wcale nie jest straszny.
Sympatyczny.
Naprawdę nie wydaje się wam śmieszny? O nie! Genialnie! Będę mógł żyć normalnie! Nie muszę udawać, że jestem zły!
Wybierasz się gdzieś, Azuro?
Grzybiak.
Lawerno, przyprowadziliśmy ci takie coś. Tak.
Gaz do dechy!
No proszę, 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 a co wy tutaj robicie?
Siemasz, Małek.
Ha! Zdaje się wam, że wejdziecie dziś do kina?
Oczywiście.
Zapomnieliście, kto tu pracuje?
Nie boję się twojego 3D brata.
A powinieneś, od kiedy Pasek awansował na asystenta kierownika, rządzi w tym kinie żelazną ręką.
W czym możemy... Wrzeszczot! Co? Był taki młody! Nie miał jeszcze nawet żadnych śladów rdzy! Nie! Nie! Kik!
Naprawicie go?
Głupcy! <laughs> Biedni, naiwni głupcy! Jutro o tej godzinie wszystkie pieniądze z Banku Anglii będą moje! <laughs> Moje! <laughs>
Widzisz kogoś? Nie, w porządku. Co tam jest? To chyba Rejs. Tak, to on. Tylko co to za olbrzym? Skąd to się wziął? Rejs nic nam o nim nie mówił. Johnny, coś tu jest.
Na pewno schowali się w tym domu.
Uwaga, idą, Hadji. Przygotuj się do strzału.
Tak jest, generale. Cel? Pal!
Świetna robota, panie Hadji.
Bardzo dziękuję, panie Johnny.
Mamy towarzystwo, Johnny.
Bezzałogowe ścigacze. Zaraz je zgubię. Robiłem to milion razy.
Naprawdę?
W symulatorze treningowym.
W symulatorze?
Będzie trzęsło!
Co dalej?
Cóż, szefie, muszę przypomnieć, że cały czas szukamy jeszcze jednego uczestnika do fantastycznego super rajdu.
To ma być ktoś dziki i szalony. Musi nas zaskoczyć. Totalnie.
Nic ci się nie stało?
Mnie? Jestem twardy jak skała. O rety, chyba cierpię na lęk wysokości.
Musisz skoczyć!
Co? Świetna sztuczka. Niedługo będziesz lepszy od białobrodego czarodzieja. Co by ci tu dać w nagrodę?
Może 500 dolców?
Oto rarytas wśród psich przysmaków, przewidziany specjalnie na nagrody. Niebo w pysku!
Z takiej okazji radzę.
Nie jestem zainteresowany.
Jak to?
Chce mi pan coś sprzedać.
Ja mówię tylko tak ogólnie, że pamiątka z pierwszej wyprawy ucieszyłaby rodziców.
A u pana nie byłoby kłopotu z wyborem?
Rewelka, mały! Nareszcie rysujesz! Kiedy Milt stworzył postać, była taka fajna, że każdy facet, facetka i dzieciak na ziemi ją wielbili. Do dzieła!
Natanie, ty mu powiedz.
Wszystkie nasze statki opóźniają się o ponad miesiąc. Otrzymaliśmy wiadomość, że na Morzu Chińskim dostały się w sam środek tajfunu.
Chcecie powiedzieć, że straciliśmy wszystko? O Boże! O mój Boże!
Piechurzy obcych nadal oczyszczają teren wokół miejsca zderzenia. Panie generale, nasi żołnierze robią wrażenie bezradnych. Dlaczego?
Wszystkie nasze pociski zostały rozbrojone, a nasz samozwańczy obrońca Superman zniknął.
A teraz posłuchajmy oświadczenia senatora Cartera.
Powiedz, Tony, dlaczego moje rogaliki nigdy nie są takie smaczne jak twoje, ha?
Mam ci, Cecil, przypominać, że trzeba dodać skórki pomarańczowej? Mam ci znów przypominać ten przepis? Ech, dobijasz mnie, Cecil, dobijasz mnie!
Scott?
Zróbmy tak. Wy dwoje zostaniecie tutaj. Sam sprowadzę Kalibaka.
Chłopie, idę z tobą.
Nie zostanę.
Posłuchajcie, kiedy tu byłem po raz ostatni, wszystko zupełnie inaczej wyglądało. Mój plan można wyrzucić za okno.
Po co plan? Zawsze wolałem zdać się na żywioł.
Ta sprawa nie dotyczy żadnego z was.
Teraz już tak.
Zdaje się, że coś pana drapie w gardle.
Od lat nie mogę się pozbyć tej chrypki.
O rany, dziękuję. Czuję się o całe niebo lepiej.
Cała przyjemność.
Na czym to skończyłem? A tak, pochłoną was piekielne ognie apokalips i zmienicie się w garstkę popiołu.
Przyszedłem porozmawiać o waszym rachunku.
O czym? Ten pokój mam w kontrakcie.
Tak, ale przekroczyliście ustaloną wartość usług o...
Ja przepraszam, ja nie...
Nie, to oczywiste. Dzieci czasami bywają ciężarem.
Ma pan dzieci?
Nie, i po tym, co widziałem, nie będę już miał. Pobyt na statku nie może ludziom grozić potrąceniem przez auto.
Spokojnie, mam OC.
Ci ludzie są tutaj na rejsie singli i nie życzą sobie towarzystwa dzieci. Dlatego to single.
Stadion wręcz pęka w szwach, a fani już szaleją z radości. Trybuny wrą niczym jedno wielkie futbolowe mrowisko. Ale nie tylko oni nie mogą się doczekać. W szatniach nerwowo czeka śmietanka futbolowa z całego kraju. Powitajmy pierwszy zespół liceum Shuriken!
Widzisz, wujku? Wierzę w mój szczęśliwy los i nigdy nie martwię się o pieniądze.
Niektórzy muszą się o nie martwić.
Ależ, wujku, ty się martwisz o pieniądze?
Niestety, magika de Czar jest w mieście.
A kiedy przejmiemy rdzenie suplonium i włożymy je do naszego lasera dnia ostatecznego, minie zaledwie kilka krótkich godzin i Antarktyda przestanie istnieć! <laughs> A kiedy ten bogaty w lód kontynent przestanie nam zagrażać, nasza czarnorynkowa sprzedaż lodu pójdzie w górę!
To poważna sprawa. Musimy się poradzić starszych wiatrów.
Hej! Ciotko Wichuro! Zanieś nas do miasta wiatrów! Ciociu Wichuro, przybywaj!
Zwą mnie Bączek, a was jak?
Ja jestem Megan, a to są moi...
Tak? A co tu robicie?
My właśnie...
Uhuhu, sam zgadnę! Wy szukacie trola Zębola, co nie? Na pewno, bo tylko on mieszka na tym odludziu. <laughs> Chodźcie, zaprowadzę was do niego.
Ale...
Przecież sam mówiłeś, że deponujemy.
Daj na luz, Joe! Przecież tu jest masa innych banków!
Fakt, przez tego idiotę sam zachowujesz jak kretyn. Chowamy towar w tym wozie.
No już, za chińskiego Boga nie znajdą!
Czego jeszcze chcesz?
To ja, Bobby.
Remi? No. Wielki X-Men przyszedł w odwiedziny.
Wiesz, po co tu jestem.
Oto moje specjalne ciasteczka. Z pewnością są lepsze od waszych. <laughs> No, są straszne.
Arctic Challenge trzecie miejsce. Kto cię tu wpuścił? Nie powiedzieli mi, że Lucy ma kundla. Ale w końcu nie wiedzieli też, że ma syna.
Mamy sprzyjający wiatr od rufy. Sir, czy mogę zaproponować kurs na wschód?
Kapitanie, lepiej popłyńmy ku wyspom Toman. Dzięki temu zyskamy jeden dzień.
Zapomniałem o tym szlaku. Nikt nie zna mórz lepiej niż ty.
Zapomniałeś o mnie, starszy Majtku.
Szoruj pokład!
Ktoś chce wykorzystać zawodników, aby przemycali super broń do Fredonii. Ale kto? Albo tajemniczy X, albo Dirk Swaggart. Nie wiem. Jesteście dość blisko, żeby mi pomóc?
Niestety, dzieli nas kilka godzin jazdy.
To jest zupełnie niewiarygodne.
Co takiego?
No wiesz, ten twój pomysł, żeby wykorzystać energon do zasilania naszej broni.
Prawdę mówiąc, wpadłam na to przypadkiem.
Halo, Carter. Przyjąłem, udaje się. Dwa dziwne chomiki na deskorolce widziano podobno na Pacific Street.
Teraz już są nasze.
W mojej grze baseballowej nie ma wirusa. Jest bardziej odlotowa.
Trzeci rzut! Błąd pałkarza!
Możecie sobie w nią grać bez obaw.
Kapitalny pomysł, Bill. Jestem wielkim fanem baseballu.
Znasz się na rzeczy, Fred. To najpiękniejszy sport na świecie.
Możemy dokładnie określić jego położenie na specjalnym odbiorniku w Batgrocie.
Niewykluczone, że czujnik pomoże nam zlokalizować melinę fałszerzy.
Chętnie podrzucimy was do groty naszym wehikułem tajemnic.
Cóż, nie obraźcie się, ale...
Już kapujemy. Położenie Batgroty jest ściśle tajne.
To kto strzelił?
Ja strzeliłem!
Kapitan Lammers?
No brawo, Velmo.
Trzymaj swoje 401 tysięcy w akcjach, mówili. Cena pójdzie tylko w górę, mówili. No i zgadnijcie co?
A, nie poszła?
Kto do cholery będzie 2 dni leciał do Londynu? To nasza jedyna trasa!
No bo to jest rynek niszowy.
Co się dzieje?
Najwyraźniej ktoś nas atakuje.
Blip, gdzie jesteś?
Uciekamy stąd, Jen. Już!